Małże, ostrygi, kraby, wołowina, wątróbka wieprzowa. Co łączy ze sobą te produkty? Przede wszystkim fakt, że Twoja dieta jest bardzo w niej uboga. I że są to najbogatsze źródła cynku. Cynk jest jednym z najważniejszych składników mineralnych potrzebnych do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Uważa się, że jest składnikiem bądź aktywatorem nawet trzystu różnych enzymów. Szacuje się, że jedna trzecia populacji światowej może cierpieć z powodu niedoboru cynku, co koniec końców prowadzi do powstawania wielu chorób przewlekłych. Co ciekawe, w wielu przypadkach problem wcale nie leży w zbyt małej podaży cynku, co w zaburzeniu jego wchłaniania, o czym powiem więcej w dalszej części filmu. Większość z nas kojarzy cynk z jego bardzo ważnej roli dla funkcjonowania układu odpornościowego. I słusznie. Odpowiednie spożycie cynku ogranicza przedostawanie się wirusów do wnętrza komórek błon śluzowych, jednocześnie ograniczając ich namnażanie się. Natomiast niedobór cynku zaburza aktywację hormonu tymuliny wytwarzanego przez grasicę, co ogranicza zdolność komórek układu odpornościowego do produkowania przeciwciał. Udowodniono, że odpowiednie spożycie cynku podczas przeziębienia potrafi skrócić czas jego trwania nawet o trzydzieści procent. Zatrzymajmy się jednak przy tym, co ciekawe, przy grasicy. Grasica jest to taki gruczoł, który odpowiada za produkcję hormonów odpowiedzialnych za prawidłowe działanie układu odpornościowego. Wraz z wiekiem w naturalny sposób grasica zaczyna zanikać, przez co osoby starsze są zdecydowanie bardziej narażone na infekcje wirusowe od osób młodych. Odpowiednie spożycie cynku przez całe życie może znacznie spowolnić proces zanikania grasicy, dzięki czemu będziemy mogli cieszyć się zdecydowanie lepszą odpornością na stare lata. Dlatego już teraz warto o to zadbać. Cynk to nie tylko układ odpornościowy. Cynk ma wpływ na funkcjonowanie wielu aspektów naszego organizmu. Jest odpowiedzialny za proces gojenia się ran, jest odpowiedzialny za kondycję naszej cery, naszych włosów, naszych paznokci, pomaga w walce z trądzikiem, pomaga w walce z insulinoopornością, jest bardzo silnym antyoksydantem, dzięki czemu zwalcza stany zapalne w naszym organizmie. Żeby omówić dokładnie wszystkie aspekty, na które wpływa cynk, potrzebowałbym co najmniej godziny, dlatego dzisiaj skupię się tylko na jednym, na tym najważniejszym. Mówi się, że cynk jest najlepszym przyjacielem Twojego testosteronu. Cynk jest niezbędny do produkcji testosteronu w komórkach Leydiga. Są to komórki znajdujące się w Twoich jądrach, które są odpowiedzialne za produkcję dziewięćdziesięciu pięciu procent Twojego testosteronu. Niedobór cynku uszkadza komórki Leydiga, powoduje niewydolność jąder, co koniec końców ogranicza produkcję hormonów steroidowych. Ponadto cynk obniża poziom białka S H B G, czyli białka odpowiedzialnego za transport naszego testosteronu przez krew oraz kontrolę jego dostępności. Mówiąc prosto, jeśli mamy wysoki poziom S H B G, wtedy mimo że mamy wysoki poziom również testosteronu, jest on dla nas niedostępny. Żeby to jakoś ładnie zobrazować, wyobraźmy sobie taką sytuację.
Mamy sto tysięcy złotych na koncie w banku, ale co z tego, skoro nasze konto zostało zablokowane przez komornika czy innego urzędnika. Niby pieniądze mamy, ale nie jesteśmy w stanie nic z nimi zrobić. Tak samo jest z tym białkiem. Jeśli mamy za wysoki poziom tego białka, mimo że mamy wysokie poziomy testosteronu, to są one dla nas niedostępne. Cynk obniża poziom tego białka. Dodatkowo odpowiednie spożycie cynku znacznie zwiększa libido i ogólnie pojęte zdrowie seksualne. A to dość ważne dla każdego mężczyzny i w sumie dla kobiety też. Skoro już wiemy, jak ważny jest wpływ cynku na zdrowie naszego organizmu, warto wrócić do kwestii, którą poruszyłem na samym początku, a mianowicie do przyswajalności cynku z produktów spożywczych. Mówiłem o tym, że najlepszymi źródłami cynku są małże, są ostrygi, są kraby, no ale nie oszukujmy się, raczej nie są to produkty, które zbyt często znajdują się w naszej diecie. W jakich produktach znajduje się cynk, to każdy może sobie spokojnie wygooglować, więc tych produktów nie będę wymieniał. Ja zwrócę uwagę jedynie na dwie kwestie. Pierwsza taka, że cynk jest najlepiej przyswajalny, jeśli jest w towarzystwie białka zwierzęcego. Czyli tutaj od razu możemy powiedzieć, że weganie znowu będą mieli delikatny problem. Druga kwestia, takie substancje jak wapń, jak fityniany, jak szczawiany, jak błonnik ograniczają wchłanianie cynku. Dlatego znowu wszystkie źródła roślinne, wszystkie źródła z produktów mlecznych nie będą idealnym rozwiązaniem do, do pokrycia zapotrzebowania na cynk. Mając to na uwadze, warto rozważyć suplementację cynkiem. Zaleca się profilaktycznie suplementowanie piętnastu miligramów cynków każdego dnia. Natomiast jeśli jesteś przeziębiony, jeśli masz znaczny niedobór cynku, albo jeśli cierpisz z powodu niskiego poziomu testosteronu, poszedłbym w kierunku czterdziestu do pięćdziesięciu miligramów cynku każdego dnia. Poza słabą przyswajalnością cynku z większości jego spożywczych źródeł, mamy z nim jeszcze jeden problem, a mianowicie zatrucie metalami ciężkimi, a dokładnie kadmem. Można powiedzieć, że kadm oszukuje nasze enzymy i bardzo często wchodzi w miejsce cynku, ograniczając ich działanie. W tej sytuacji, nawet jeśli będziemy mieli odpowiednie spożycie cynku, nic nam to nie da, ponieważ enzymy nasze i tak będą nieaktywne. Powstaje zatem podstawowe pytanie, co z tym zrobić? Choć usuwanie metali ciężkich z naszego organizmu jest procesem dość złożonym, ja postaram się to bardzo uprościć, abyś wiedział praktycznie, co możesz zrobić, aby pozbyć się tego kadmu ze swojego organizmu. Po pierwsze, najważniejsze, musisz ograniczyć ekspozycję na kadm, mówiąc po polsku, przestań palić papierosy. Chociaż kadm i inne metale ciężkie znajdują się w wodzie, znajdują się w pożywieniu, to właśnie palenie papierosów jest największą trucizną. Przez palenie papierosów do naszego organizmu trafia najwięcej kadmu.
Więc dopóki nie rzucisz palenia papierosów, dopóki nie przestaniesz palić, wszystkie inne działania, jakie podejmiesz w celu usunięcia metali ciężkich, pójdą na marne. Po drugie, sport, aktywność fizyczna i sauna. Bardzo dużą część metali ciężkich usuwamy z naszego organizmu wraz z potem. I po trzecie, warto rozważyć suplementację spiruliną. Jest to taka substancja, która wiąże ze sobą metale ciężkie, ułatwiając pozbycie się ich z organizmu. Także podsumowując, zwróć uwagę na to, aby w Twojej diecie znajdowało się wiele produktów pochodzenia zwierzęcego, bogatych w cynk, czyli takich, których przyswajalność jest wysoka. W praktyce będzie to przede wszystkim wołowina, będzie to karkówka, będzie to jakieś mięso z indyka. Po drugie, pamiętaj o tym, aby profilaktycznie suplementować około piętnaście miligramów cynku dziennie. I po trzecie, zwróć uwagę na zatrucie swojego organizmu kadmem. Dopóki nie wyeliminujesz kadmu ze swojego organizmu, nie osiągniesz pełnych korzyści z odpowiedniego spożycia cynku. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać Tobie wiele ciekawej wiedzy na temat cynku, którą będziesz mógł w praktyczny sposób wykorzystać w swoim życiu. Pamiętaj jednak o tym, że zdrowie, że funkcjonowanie naszego organizmu jest tak złożonym zagadnieniem, że pochylanie się tylko i wyłącznie nad jednym aspektem nigdy nie przyniesie Tobie oczekiwanych korzyści. Jeśli chcesz, aby twoja strategie, twoje strategie postępowania, w których zwracasz uwagę na spożycie cynku, na suplementację cynkiem, przynosiły Tobie oczekiwane rezultaty, musisz zwrócić uwagę na całokształt, na całokształt swojej diety, na swoją aktywność fizyczną, na higienę Twojego snu, na ogólny styl życia, jaki prowadzisz. Także, jeśli podobał się Tobie ten film, zostaw łapkę w górę, zachęcam do zasubskrybowania kanału, gdyż już w bliskiej przyszłości pojawią się kolejne filmy traktujące o męskim zdrowiu i nie tylko. A tymczasem dziękuję Tobie bardzo, że obejrzałeś ten film do końca. Życzę Tobie miłego dnia i na razie!